Dzień dobry w tym nowym roku, w pierwszym vlogu, bo coś mi się obiło o uszy, że tęsknicie za vlogmasami, więc postanowiłam nakręcić tego vloga z dnia, kiedy ruszamy tyłek z domu razem z Adamem. Cześć, Adam.
Ahoj.
E, jedziemy na koło, czyli na giełdę staroci w Warszawie. Ona jest w każdy weekend, nie jesteśmy pewni, czy ona jest dzisiaj otwarta, ale jedziemy po prostu tak, wiecie, na spacer, em, zobaczyć, może akurat coś tam się znajdzie, chociaż powiem wam, że jak tutaj byłam z rodzicami, to tak sobie porównywaliśmy ceny i, i w Warszawie jest dużo, dużo drożej. E, jednak koło jest nastawione bardziej na turystów, e, zagranicznych szczególnie, którzy przyjeżdżają i chcą jakąś pamiątkę, wiecie, z czasów P R L-u, czy, e, pamiątkę z powstania i, em, wtedy dla nich to nie jest duży koszt. Mm, ja widzę różnice cenowe, ale mimo wszystko może coś tam się znajdzie. E, jadę z taką misją, że może osoby, które przychodzą i sprzedają to, co wiecie, mają z dom, w domu i, i, i co tam znajdą, to znajdę jakąś lalkę Barbie czy jakiegoś Kena, żeby posłużyli mi znowu jako tam mo-, modele do mojego szycia kolejnego, więc po prostu jedziemy i zobaczymy. I stwierdziłam, że zabiorę aparat ze sobą i nakręcę jakiegoś vloga, może akurat będzie fajny materiał, żebyście zobaczyli, co tam u nas słychać w tym nowym roku. Pokażę wam też kotełki. Więc miłego oglądania.
You never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. I'm needing a new chapter, babe. Been stuck here in
Dotarliśmy i wygląda na to, że wszystko sprawnie sobie tutaj działa. Jest nawet sporo ludzi, trochę jest wystawców. E, za tydzień wiem, że byłoby ich mniej, ze względu na to, że wystawcy jadą na Śląsk do Bytomia, e, bo ta giełda jest raz w miesiącu, co już pewnie wiecie, jeżeli oglądacie moje vlogi. Em, więc tak, zwiedzamy. Może coś się uda kupić.
start. Nothing you say makes it better. Hey, bring it right back, right back to me, baby. No, we've been here before. Give me the real this time, no cap, no lies. It's our encore. Bring it right back, right back to me, baby. I
Możemy.
Wyszliśmy jednak jeszcze na zewnątrz. Zobaczymy, może tu coś będzie. Adam coś ogląda, coś negocjuje. Wracamy. Niestety nie obłowiliśmy się jakoś mocno. Ja kupiłam zaledwie breloczek z Poleny. Taka ciekawostka. Um, wydałam dziesięć złotych i wracamy. <laughs> No niestety. Adam znalazł coś fajnego, ale pan nie za bardzo chciał zejść z ceny, więc tyle. No nie zawsze się udaje. To już chyba tutaj, nie? Coś kupić. Um, jadąc na koło widzieliśmy, że jest jakiś targ. Coś się dzieje. Nie wydaje nam się, żeby to było zwykłe targowisko. Jest sporo ludzi. No jest niedziela, słuchajcie. Więc zatrzymujemy się tu i zobaczymy, o co tu chodzi. Znaleźliśmy parking. Piękny. pięć złotych za godzinę. <laughs> Warszawa. No nie wiem, co to jest w ogóle za targowisko, no ale zobaczymy. Zobaczymy, czy warto było przejść te bagniska za pięć złotych. <laughs> Co to będzie? No ludzi mnóstwo, słuchajcie. O Boże. Tutaj dystans społeczny nie obowiązuje najwyraźniej. Ech, tutaj mamy jakieś jedzonko. Tam z jednej strony taki typowy torg, gdzie jest wszystko, po prostu meble, jedzenie e, i ubrania stylowe typu gaki, Nike i tak dalej. Ale tutaj znaleźliśmy coś a la e, targ staroci, więc przechodzimy tą częścią i uciekamy stąd. Uciekamy. Wracamy. Nasze przeczucie nas nie myliło i znaleźliśmy tam taki, wiecie, no to nie targ staroci, ale po prostu ludzie wystawiali to, co mieli w domu. E, kupiłam Barbie, <laughs> same śmieci, ale kupiłam Barbie za kilka złotych.
Same śmieci.
Um, Kena po przejściach dalej brak. Jakiś deficyt jest w tych Kenach, ciężko go dorwać, ale nie poddam się, jeszcze będę szukać. Nie to, że chodzę po domu w czapce, ale jak ją ściągnę, to będzie istna masakra. Muszę iść od razu umyć moje włosy, bo tak się elektryzują. Jest jakiś dramacik, ale to nic. Co chciałam powiedzieć? Że jak pojechaliśmy na te drugie targowisko, to chciałam od razu uciec po wejściu. Zauważyłam ogrom ludzi, te wszystkie podróby, właśnie Adidasy, Nike i nie wiem co jeszcze tam, jeszcze te gaki, Chanele. Wszystko po prostu i nielegalne, no bo jakby nie było, handlowanie podróbkami nie jest zbyt legalne. Śmieję się z tych nazw, ale oczywiście wszystko było zrobione tak, żeby wyglądało jak najbardziej autentycznie i ludzie w to chyba wierzą albo Kupują tak po prostu podróbki, bo chcą mieć coś niby firmowego. Stefania syczy na Jędrusia. Mm. Ale do czego zmierzam? To, że chciałam stamtąd uciec przez to, ile było ludzi. Jak dużo ludzi było bez maseczek, bo miało gdzieś to, bo przecież są na powietrzu, a ludzie byli ściśnięci, więc tak boczkiem ominęliśmy to i poszliśmy właśnie w to miejsce, gdzie już nie było tyle ludzi i można było jakiś tam w miarę dystans zatrzymać. Natomiast zastanawiam się, o co chodzi. No, rząd pozamykał galerie, gdzie można ograniczoną ilość osób wprowadzać do sklepów, a nie ma żadnych obostrzeń, jeżeli chodzi o takie targowiska z żywnością i tak dalej. No, bez sensu dla mnie to jest, ale nie będę drążyć <laughs> tematu. Ściągam tu moją piękną czapkę i idę się umyć. No i chyba będziemy odmrażać bigos, bo już jest późno, jesteśmy głodni, a ja muszę troszkę ogarnąć jeszcze to mieszkanie, bo ostatnio sporo gotuję i po prostu ta moja kuchnia już nie wygląda najlepiej.
Znanych z domów, czyli okna właśnie, jakieś klapy, to nie są typowe rzeczy kamperowe.
Kapcie od Adama są takie fajne, takie śmieszne.
Z chęcią bym się takim wybrał, gdyby ktoś mi zasponsorował paliwo do tego samochodu.
Nie chcę się z tobą bawić, ta Stefa, co? No ja za stara na to, wiesz? No, tak. Stefa. Stefa, Jędruś jest tu. Jędruś chce się bawić, trzęsie tyłkiem, atakuje, a Stefa się wkurza. I tak przez większość dnia, ale już się zaczęli gonić. Tyle, że Stefania właśnie dziwnie patrzy na niego, jak on szaleje i się bawi. No, pokaż, jaka jesteś obrażona.
Chętnie bym poprosił pana, żeby nas wpuścił do kabiny kierowcy, bo jara mnie to niesamowicie, usiąść za sterami takiego, takiej maszyny, więc open.
Nie, nie. Spokój, Stefka, spokój. On się tylko chce z tobą bawić, wiesz? To się dzieje, jak tylko usiądę. O, kot mały.
All my life I've wondered what I should do. Would you tell me if you knew? Would you hold it above my head and say it's all for the best?
And all my life I've wondered what I should say. It always feels like a mistake, another hysterical craze. I'm getting less brave by the day. Oh, poor me.
Była drzemka, było sprzątanko, a teraz może jakieś ciasteczka zrobię na szybko i chyba będę robić czepiec dzisiaj, bo już dawno nie zrobiłam nic kreatywnego. A Adam gra w grę. No. Weź drugiego kota, mówili. Będzie fajnie, mówili. <laughs> um, no mówiłam, że koty zaczęły się gonić, więc fajnie. E, bo o to mi chodziło, żeby Stefa miała trochę ruchu, ale chyba nie wyrobiła na zakręcie i doniczka. <clears throat> No, także jeszcze taka rozrywka. Kwiatek, żyjesz? Przeżyłeś. Dobra, kwiatek przeżył. Nawet kula przeżyła, tylko doniczka nie przeżyła. Parapet przeżył. No cóż. Więc y, sprzątanko i trzeba by pojechać po nową doniczkę. A taka ładna była. Taka ładna doniczka była. No dobra. To sobie troszkę posprzątamy. A co tam? Papa, doniczko. Byłaś piękna, żywot twój był krótki, ale jakże piękny. Chyba muszę namówić Adama, żeby jeszcze jutro podskoczył do hurtowni kwiatów, bo też e, niestety e, zauważyłam, że nie mam z czego czepca zrobić. Będę przerabiać jakiś stary, bo nie mam już nowych takich, wiecie, kwiatów i elementów, więc dobrze by było tam się przejechać. Tak tylko mówię, nie? Przydałoby się. Stefka jakaś taka zdziwiona. <laughs> Cześć. A ja zabieram się za czepiec, za przerabianie tego oto. O. Będę go przerabiać. On był jednym z pierwszych z tej serii Korona ci z głowy nie spadnie, więc tu mam jeszcze jakieś resztki liści. No wykorzystam wszystko, co mam. A później to przemaluję i może jeszcze jakieś tam świecidełka do tego dołożę.
Małe utrudnienia. Fajne to jest, nie? Jest wszystko super. Tak sobie tu może pogryzę, może tak łapką troszkę, a ja muszę uważać, żeby się nie oparzył niczym. No właśnie, no. Coś ci dam do zabawy zaraz. Masz. Chcesz się bawić akurat teraz, nie? Super. Super. <laughs> Wariacie mały. Ciężko się pracuje, ciężko. Takie warunki trudne. Jakiś czas temu w Kuchniach Świata kupiłam takie ciasto bezglutenowe i stwierdziłam, że będzie to tak na czarną godzinę, żeby upiec coś na szybko. No i teraz właśnie jest ta czarna godzina, ale nie wiem, czy to może się udać, słuchajcie. Mam nadzieję, że zrobię taką mini rolatkę z makiem i czy to ciasto wyrośnie, coś z tego będzie, zobaczymy. Będzie taki test. Nie jest to pewnie jakieś, wiecie, super zdrowe i super fajne kulinarne <laughs> rozwiązanie, ale na pewno będzie smaczne i bez glutenu, co najważniejsze. No i przerobiłam na bogato. Przemalowałam na złoto. I tutaj dołożyłam jeszcze taki pierścionek, który kupiłam kiedyś za parę złotych. Właśnie już go wykorzystałam do zdjęcia. Stwierdziłam, że to jest taki fajny akcent, który można później przenieść na tęczówkę, ją tak rozjaśnić, czy na jakiś element makijażu. Więc będzie złoto, a zawsze jest mini akcent kolorystyczny, który spowoduje, że wszystko będzie bardzo spójne, więc wykorzystałam ponownie czepiec, który zrobiłam. Często pytacie, co ja z nimi robię. Czasem wystawiam na jakieś licytacje charytatywne, albo przerabiam po prostu, żeby ponownie wykorzystać w jakiś sposób, więc to, co miałam, dokleiłam i tak to się prezentuje. A jaki do tego stworzę makijaż, nie mam pojęcia, jak zwykle będę improwizować. Znowu w życiu mi nie wyszło. <laughs> To potwierdzasz? Um, zostawię to bez komentarza, co? Taki dzisiaj dzień pełen niewypałów. Dobrze, że korona mi chociaż wyszła, no. Znaczy no, na głowę. Jeszcze miły akcent na koniec tego dnia. Zamówiłam nowe tła fotograficzne, materiałowe, ładne. Nie mogę się doczekać, aż przyjdą. One będą głównie na klasykę.
Ale są piękne. To już było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że osoby, które tęskniły za vlogmasami, są zadowolone, bo coś się pojawiło, jakieś informacje też o Stefanii i o Indrusiu. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce w nowym filmie albo w jakimś nowym vlogu. Dajcie znać, czy chcecie takie vlogi po prostu z dnia raz na jakiś czas, żeby wiedzieć, co tam u nas i o moich kotełków. No, to dzięki i do zobaczenia. Pa, pa. P S w dniu następnym kupiłam nową doniczkę. Mam nadzieję, że ta przeżyje, bo jest naprawdę piękna. W Agacie ją kupiłam. Agata Meble. Śliczna jest. Trzyma się dzielnie.